Cześć, dzisiaj smutny master z wesołym przypadkiem. Klient przyjechał, że auto przerywa tak od trzech tysięcy obrotów. No i mówię, dobra, zobaczymy najpierw, jak filtry wyglądają. Więc tak, najpierw Wam pokażemy filtr paliwa, który w tym aucie prawdopodobnie jest od nowości. Ja wiem, że tak po wyglądzie to ciężko, ale pokażemy Wam, co było w środku. O, to było z filtra paliwa wszystko. No nic, w takim razie mówię, jedziemy dalej. Sprawdzimy filtr powietrza. Krzysiek otwiera filtr powietrza. O, jaki ładny. A okazuje się, <laughs> wygląda on tak. No i jeśli wierzyć liczbom, to jest to albo trzydziesty piąty kwiecień dwa tysiące siódmy, ale raczej kwiecień nie ma trzydziestu pięciu dni, więc pewnie auto z Niemiec, więc trzydziesty piąty Kalenderwoche, czyli trzydziesty piąty tydzień dwa tysiące siódmego roku. Także master mógł nie jechać.